Cześć, jestem Rhazz. Możecie mnie kojarzyć z mojego własnego kanału Fazaraza. Jak widzicie, dzisiaj jestem w plenerze z ekipą Mototouru i odcinek jest dla wszystkich tych, którzy nie mają motocykla z trzema kuframi. Jak się domyślacie, o co chodzi, będziemy wybierać i pakować się na wycieczkę kilkudniową i pokażę Wam, że nawet na MTK-u, czyli sportowym motocyklu, spokojnie można spakować się w taki sposób, że kilka dni będzie naprawdę fajnie i wygodnie. Także jedziemy. Mam tutaj przygotowane, tak jak powiedziałem, rzeczy na tydzień, ale zaraz pokażę Wam, jak będę się w nie pakował. Pokażę Wam kilka fajnych opcji. I zaczynamy na pewno od najpopularniejszego tematu, znanego wszystkim, czyli tekstylne sakwy. Ciach, mamy tekstylne sakwy. Sakwy zarzucamy. Jak widzicie, możecie sami ocenić, jak wygląda mój MTK z sakwami. Bardzo dobre rozwiązanie, bardzo popularne, ale to jest dopiero początek. Idziemy sobie dalej. Drugi najpopularniejszy temat to oczywiście jest kufer centralny. Kufer centralny, zaraz Wam pokażę. Kufer centralny. Ja nie mam stelaża w MTK-u, ale możecie sobie wyobrazić. Kufer centralny mamy mniej więcej w tym miejscu. Sami możecie sobie ocenić, jak mój MTK wygląda, ale moim zdaniem nie wygląda. Jedziemy dalej. Bierzemy sobie teraz troszkę mniej popularny temat, ale również wykorzystywany dosyć często, czyli worek wodoodporny. Mamy taki oto worek, on ma 40, 60, czasem nawet 90 litrów. Możecie go wypakować po prostu do oporu i mocujemy go tu z tyłu. Oczywiście przypinamy go paskami, jeżeli ma, gumami z ekspandora, pajęczyną, czym chcecie. Dobre rozwiązanie, natomiast mało stabilne, o tym będziemy sobie zaraz mówić. Idziemy dalej. Dalej mamy plecak. Plecak, bardzo fajne rozwiązanie, bardzo pojemne, natomiast moim zdaniem dobre na krótkie wycieczki, ponieważ plecak powoduje czasem ból pleców, także tutaj uważajcie. Opcja bardzo dobra, ale na moim zdaniem krótkie dystanse. Idziemy dalej. Dalej mamy coś bardzo fajnego, czyli torbę na zbiornik. To również często jest wykorzystywane. Tutaj mamy magnetyczną. Jeżeli macie magnes metalowy, zbiornik metalowy, po prostu przyklejacie, jest po temacie. Jak widzicie, fajnie się to komponuje, w żaden sposób nie przeszkadza. Jeżeli tak jak ja macie tutaj plastikowy elementy na zbiorniku, trzeba będzie zastosować mocowanie odpowiednie. Tankbag, bardzo fajna opcja. I ostatnią opcją, jaką chciałbym Wam pokazać, jest to torba centralna na tył motocykla. Również bardzo fajna opcja, kładziemy sobie ją tu. Minus jest taki oczywiście, że przy stosowaniu torby nie możemy jeździć z pasażerem, natomiast torba jest bardzo pojemna, wpakujemy tutaj naprawdę dużo gratów, zaraz zobaczycie, ile się tutaj da wcisnąć. Tak jak powiedziałem, widzicie, mam tutaj rzeczy na tydzień. Tak, to są moje rzeczy na tydzień. Mam dwie pary długich spodni, dwie pary krótkich, kilka koszulek, softshellik, buty, klapki, kosmetyczkę. Nie ma bielizny, ale tego oglądać nie musicie, natomiast pokażę Wam, że to wszystko będziemy upychać. Zaczynamy od tego, o czym powiedziałem na początku, czyli od sakw. Zobaczcie sobie, Nie będę tego specjalnie układał, zobaczymy, czy się zmieści, bo chodzi o to, żebyśmy zobaczyli, czy jest to na tyle pojemne, żebyśmy to wszystko tutaj mogli wpakować. Pamiętajcie o tym, że jeżeli pakujecie sakwy albo boczne kufry, pamiętajcie, żeby robić to równomiernie, ponieważ jeżeli jedna torba będzie cięższa od drugiej, to po pierwsze będzie spadać, a po drugie może Wam ściągać motocykl, co jest dosyć dziwne. Także pamiętajcie, jeżeli macie dwie sakwy po obu stronach albo dwa boczne kufry, zawsze mniej więcej równoważcie ich wagę. Pakujemy, jak widzicie, wszystko się tu mieści. Druga sakwa. O. Jak widzicie, nie układam tego specjalnie, bo nie o to nam dzisiaj chodzi. Wkładam koszulki i już widzę, że miejsce się kończy. Wkładam klapki, wkładam kosmetyczkę i jak widzicie, zostały mi buty, natomiast sakwy są pełne. Czyli jak widzicie, na tydzień same sakwy, coś by tu trzeba jeszcze dołożyć. Pojemne, natomiast niewystarczające na tydzień podróży. Idziemy dalej, jak widzicie, przede mną torba tekstylna na tył. Ten sam zestaw rzeczy, zacznę strategicznie od butów, zobaczymy, co się stanie. Wkładam buty, ręcznik, koszulka, długie spodnie. O, tu widać, że jest szerzej dużo, także powinno być troszkę łatwiej. W torbie mamy jeszcze boczne kieszenie, tutaj można sobie schować na przykład, ciekawe, czy klapek wejdzie. Klapek jeden wpada po prostu. O, drugi mniej, ale myślę, że go tu jakoś upchnę. Pyk, klapki schowane. Wrzucam kurtkę. Wpycham spodnie. Wpycham kosmetyczkę. Wszystko upycham dosyć mocno. Zapinam klapę. Dużo większe rozwiązanie. Fajna opcja, natomiast tak jak powiedziałem wcześniej, jeżeli jedziecie z pasażerem, no to nie bardzo, bo to zasłania nam tylne siedzenie. Wszystko się wpakowało, zamek zamknął się tutaj bez problemu. Boczną kieszonkę zostawiam jeszcze pustą, czyli mógłbym tu spokojnie jeszcze dopakować. Fajna opcja. Następny mamy worek na tył motocykla. Worek jest fajny, bo jest wodoodporny. Możecie go zapakować po prostu w opór. Natomiast ma dwa zasadnicze minusy. Po pierwsze to jest mocowanie, bo tutaj jeżeli są paski mocujące, no to jest o tyle fajnie. Jeżeli nie ma, trzeba kombinować pajęczyną, gumami z ekspandera, troszkę jest kombinacji, a on i tak, i tak przy hamowaniu, przy manewrowaniu potrafi się troszkę przesuwać. Natomiast najfajniejsza jego cecha to jest pojemność. Przede wszystkim pakujemy. Zaczynamy od butów. No tutaj podejrzewam, że patrzcie, tu wszystko po prostu... Jak widzicie, nie układam tego w ogóle, więc się specjalnie nad tym nie skupiam, jak to będzie wyglądało. Pakujemy bluzę. Pyk, worek mam dopiero w połowie tak naprawdę wypełniony.
Pakujemy koszulki. Minus jest też tego taki, że jeżeli wpakujecie coś ważnego na dno tego worka, to żeby się do tego dostać, będziecie musieli wszystko wysypać i to jest troszkę upierdliwe, natomiast nie aż tak, żeby z niego nie korzystać. Ja nie jestem, powiem Wam szczerze, osobiście fanem worka, natomiast bardzo wielu motocyklistów znam, którzy korzystają. Macie zamknięcie, zawijamy go, zapinamy klamerkę, pyk, zapinamy klamerkę. Worek mamy spakowany, montujemy na tyle motocykla, zapominamy o temacie. Kolejne bardzo popularne rozwiązanie, czyli twardy kufer centralny, bardzo często stosowany. No do MTK, jak widzieliście, no nie nadaje się. Ja też myślałem o nim, natomiast no to nie wygląda. Kufer jest bardzo dobry. Po zamocowaniu stelaża, mocowanie kufra to jest 5 sekund. Bardzo pojemna opcja, można tam przechować naprawdę przeróżne rzeczy. A żeby Wam pokazać, jak to się robi, zobaczcie, otwieram sobie kufer, biorę mój spakowany worek, przekręcam go tu, łapię za dno, przekładam wszystko. Jak widzicie, trochę to tutaj poprawię, wkładam buta jednego, drugiego, wkładam ręcznik, zapinam i jest po temacie. Kufer jest bardzo pojemny, im większy, pamiętajcie, że wybieracie kufer, taka rada ode mnie, jeżeli wybieracie, im większy, tym lepszy. I o tym pamiętajcie, bo naprawdę do kufra idzie bardzo dużo rzeczy i bardzo fajnie mieć tego miejsca wystarczająco dużo, szczególnie jeżeli jedziecie z pasażerem, bo przy kufrze można zabrać pasażera, a spakować się we dwójkę na tydzień, no to już jest wyczyn. I ostatnia rzecz, którą chciałem Wam dzisiaj pokazać, o której mówiłem, czyli tank bag, torba na zbiornik. To mimo wszystko, że na takie małe wygląda, bardzo przydatna rzecz. Pamiętajcie o tym, bo to jest najlepsza rzecz na wożenie dokumentów, telefonów, elektroniki, kabli do ładowarek, takich rzeczy, wody. Pamiętajcie, to nie jest takie małe, jak wygląda. Tutaj mamy około 10-12 litrów, myślę spokojnie. Nie czytałem instrukcji, ale tak stawiam, widzę objętościowo. Zobaczcie, wrzucam wodę, wrzucam portfel, wrzucam dwa telefony i jak widzicie, ta torba jest nadal pusta. Gdybym sobie w swoich rzeczach wziął zestaw bielizny na cały tydzień, to tutaj bym sobie go na pewno spokojnie spakował. Zamykamy, zapinamy zamek. Zobaczcie sobie, jak to wygląda. Zapinamy zamek, kładziemy na zbiornik i zapominamy o temacie, a tak naprawdę nie musicie zsiadać w ogóle z motocykla, żeby mieć do tych rzeczy dostęp, czyli portfel, telefony, jakieś picie, właśnie kabel z ładowarki, mapa. Bardzo fajne rozwiązanie. Mimo że małe, ja jak najbardziej polecam i zaraz zobaczcie dlaczego. Jeżeli myśleliście, że to jest wszystko, o czym powiedziałem, w co się można spakować, to cytując klasyka, nic bardziej mylnego. Zawsze chciałem to powiedzieć. Jak widzicie, to jest zestaw, który ja dopasowałem sobie na stronie Mototouru za pomocą konfiguratora. Konfigurator pokażę Wam na końcu filmu, bo naprawdę świetna opcja. Wybieracie trzy pozycje, wybieracie motocykl i wrzuca Wam się po prostu wszystko, co pasuje stricte do Waszego motocykla, ale o tym za chwilę. Jak widzicie, u mnie w MT-10 wylądowały kufry boczne z Shada. Kufry boczne, jak widzicie, możecie sami ocenić, no lepiej wyglądają niż centralka. Wziąłem dwie 35 bądź 36, nie pamiętam. Wziąłem je, jak zobaczycie sobie, otwieramy kufer, możecie sobie zajrzeć. Wziąłem je razem z torbami wodoodpornymi, bo to jest bardzo fajna, funkcjonalna opcja, czyli pakujecie torbę i po prostu wrzucacie do kufra, nie trzeba nosić całego kufra. Czyli mamy dwie 35, to już jak widzieliście te rzeczy, które pakowałem, tutaj Wam nie pokazałem, natomiast wierzcie mi na słowo, wpakowałem się, jeżeli bym się uparł, wpakowałem się do jednego. Zajęło mi to półtorej kufra, także bez problemu, bez żadnego układania. Mógłbym tu jeszcze dopakować, czyli 2 tygodnie przy mojej ilości rzeczy bez problemu się pakuje. I drugą rzecz, którą sobie dobrałem, dobrałem sobie tankbag na zbiornik, właśnie tak jak Wam powiedziałem, portfel, telefon, woda, kable do ładowania, bielizna, której zapomniałem sobie zabrać, to również bym tutaj wpakował. Torba na zbiornik jest fajna, mała. U mnie, jako że zbiornik jest plastikowy, musiałem zastosować specjalne mocowanie na korek wlewu. Natomiast żadna to jest, wiecie, to jest żadne inwazyjne rozwiązanie, po prostu przykręcamy kilka śrubek, ten tankbag jest rozpinany w sekundę. Bardzo fajna opcja, jeżeli macie metalowe zbiorniki, tak jak powiedziałem wcześniej, tankbagi na magnesach również spełniają tutaj oczekiwania. I na sam koniec chciałem Wam jeszcze pokazać kilka gadżetów, które warto wykorzystać, jeżeli jedziecie gdzieś w podróż, to pamiętajcie, żeby sobie to zabrać, bo to jest rzecz, która najczęściej bardzo się przydaje. Pamiętajcie, że najczęściej przydają się te rzeczy, których akurat przy sobie nie mamy. Tak jak powiedziałem, pamiętajcie, motocykliści, którzy podróżują, dzielą się zawsze na dwie grupy. Na tych, co biorą ze sobą telefon i portfel i jadą po prostu ahen przygodo, i na tych, którzy do jednego kufra zabierają po prostu pół garażu. I ja powiem Wam szczerze, też jak jechałem do Chorwacji parę lat temu z moim kumplem Michałem, to jeden kufer mieliśmy wypakowany po prostu rzeczami warsztatowymi. Było tam po prostu wszystko. Co wykorzystaliśmy przez 2 tygodnie? Wykorzystaliśmy smar i klucz do naciągania łańcucha i to było wszystko. Poza tym narzędzia były nam zbędne, a mieliśmy chyba, no nie wiem, no cały kufer był narzędzi. Natomiast co warto faktycznie zabrać? I o tym pamiętajcie, bo jest kilka takich gadżetów, które faktycznie warto zabrać, bo są bardzo dobrym rozwiązaniem. Pierwsza, oczywiście apteczka. Pamiętajcie, jeżeli podróżujecie, apteczka to jest must have. Są apteczki motocyklowe, odpowiednio małe, nie trzeba wozić takiej samochodowej wielkiej krowy, tylko wystarczy taką małą, zgrabną, ona jest równie dobrze wyposażona. Także pamiętajcie, apteczkę warto mieć, nie jest to dużo miejsca, najczęściej mieści się pod kanapę. U mnie w MTK pod kanapą nie ma miejsca na nic, natomiast apteczkę włożyłbym sobie chociażby do mojego tankbaga. Druga ważna rzecz to jest zestaw podstawowych kluczy. Jeżeli nie macie na wyposażeniu fabrycznie zestawu kluczy, bo bardzo często są pod siedzeniem gdzieś schowane, To macie taki oto zestaw kluczy, najpotrzebniejsze: klucz nastawny, parę nasadek, parę bitów, kilka imbusów i grzechotka. I to tak naprawdę większość rzeczy takich, które mogą Was spotkać na drodze, warto sobie zabrać. Warto sobie zabrać również coś, czego dzisiaj sobie niestety nie przygotowałem, zestaw naprawczy do kołkowania opon. Z nabojami CO2 to również jest dobre rozwiązanie, bo jeżeli coś by się wydarzyło na drodze, możecie na miejscu oponę zakołkować, nabojem nabić i do stacji dojechać bez kłopotu. Mamy dalej, tutaj sobie zobaczcie, mamy tutaj gumy z Expandera, które już tutaj postanowiły swoimi haczykami przypiąć się na stałe do mojego motocykla. Mamy dwie gumki, to jest bardzo fajne rozwiązanie właśnie przy torbie na tył motocykla, przy worku. Tymi gumami to spinamy, one są mega twarde, haczyki mają zakończone silikonowymi końcówkami, więc nic nie uszkodzicie. Jak najbardziej fajnie mieć, to jest taka rzecz, którą fajnie gdzieś wcisnąć między ciuchy, bo to nigdy nie wiadomo, kiedy się przyda. To samo jeżeli chodzi o pajęczynę. Pajęczyna, powiem Wam szczerze, nawet ja ją wożę, a jestem z tych, co wożą teraz tylko portfel. Pajęczynę warto mieć, bo pajęczyną również ona jest bardzo rozciągliwa. Możecie worek przypiąć, możecie do kufra coś na przykład przypiąć jeszcze na górę i zapiąć to pajęczyną. Bardzo fajna opcja, kosztuje bardzo niewiele, a zawsze się może przydać. I ostatnia rzecz, jaką Wam pokażę, to jest linka z zamkiem szyfrowym do zabezpieczania czy bagażu, gdzie jeżeli gdzieś zostawiam motocykl, czy kasku, można, czy ciuchów na przykład, też jest fajna opcja, można sobie taką linkę przeciągnąć przez rękawy, przeciągnąć przez szczękę w kasku i przypiąć do motocykla. Nie jest to zabezpieczenie pancerne, oczywiście każde zabezpieczenie da się pokonać, natomiast doraźnie jak najbardziej można wykorzystać. Nieduży koszt, niedużo miejsca zajmuje, bo tak naprawdę jeżeli się uprzemy, zobaczcie, to się mieści w dłoni, a na pewno Wam się gdzieś w podróży przyda, szczególnie jeżeli zostawicie motocykl i pójdziecie na przykład zwiedzać. Podsumowując, jak widzieliście, pokazałem Wam najfajniejsze, najbardziej popularne metody pakowania bagażu. Jak widzicie, nie każdy motocykl ma trzy kufry, tak jak mój. Sportowe Hyper Nakedy nie nadają się w ogóle do turystyki, ale ja postanowiłem, że go zaadaptuję, bo dużo nie podróżuję, ale jednak chciałbym gdzieś się wyrwać, dlatego wybrałem boczne kufry z Shada, torbę na zbiornik. Widzieliście torbę miękką, widzieliście torbę na tył motocykla, widzieliście worek, plecak, kufer centralny do wyboru, do koloru. Jak wskoczycie na stronę Mototouru, o której Wam przed chwilą wspominałem, zaraz Wam to pokażę, to po wyborze motocykla, no po prostu macie kilka stron do wyboru, do koloru i możecie kombinować na wszystkie sposoby, a pewność jest taka, że macie te rzeczy do własnego modelu motocykla i na pewno będą tam pasować. Także ja zaraz Wam to pokażę. Jak widzicie, jesteśmy na głównej stronie Mototouru, klikamy sobie u góry bagaż i akcesoria, po lewej wybieramy kufry i mocowania i jesteśmy już automatycznie w konfiguratorze. Wystarczy wybrać marka, model i rok produkcji. Wybieramy tak jak w moim przypadku Yamaha mt-10. Zobaczcie, mamy Yamahę.
Jedziemy sobie mt-10, wybieramy rocznik, w moim przypadku 17 i od razu nas przerzuca, wybieramy sobie kufry boczne, do wyboru mam też kufer centralny, natomiast nas interesują boczne, wybieramy plastikowe kufry szat i do wyboru mamy dwa modele. W moim przypadku są to SH36, czyli klikam sobie wybierz ten produkt. Z automatu konfigurator przeskakuje do dostosowania stelaża. Tutaj mamy opcję tylko jedną, klikamy wybierz ten produkt. Mamy dopasuj akcesoria, mamy do wyboru torby wewnętrzne, ja oczywiście wybrałem, polecam, bo jest to bardzo wygodna funkcja, raz, że się dobrze pakuje do nich, dwa, bardzo łatwo upycha się je później do kufrów i zamyka, także polecam. Dajemy, klikam wybierz ten produkt i jedziemy sobie do góry, klikamy przejdź dalej. Mamy podsumowanie koszyka 1781 zł, klikamy dodaj towar do koszyka. Strona nam jeszcze podpowiada, że możemy wybrać inne akcesoria, także możemy sobie to jeszcze troszkę poklikać, poszukać czegoś dodatkowego. Jeżeli nie, to pozostaje nam tylko przejście do koszyka, wybranie sposobu płatności i dostawy i to jest wszystko, co trzeba zrobić z tym konfiguratorem.
A tymczasem już uciekam sprzed kamery. Dzięki za uwagę, piszcie komentarze, jeżeli Wam się podobało. Lewa w górę, hej, na razie.